Cinque volte sì, cinque volte no, nell'Alfa Romeo Milano. Basta, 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 to nie jest Milano. Włosi powiedzieli, że nie może nazywać się Milano, bo nie jest produkowany we Włoszech, tylko w Polsce, a w Polsce mamy już jedno Milano. A skoro produkowany jest w Tychach, to powinien nazywać się... Ale tak naprawdę dali mu Junior, po fajnym dziadku. A lubicie węże? Junior ma ich mnóstwo. Pach! Psst. Wąż, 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 wąż. Wężunio. Z krzyżem kryptowąż. A na Scudetto mega wąż. Lubi mizia. A nie. I tu lubi też. I tutaj. Opcjonalne fotele Sabelt. Ekstra wyglądają i fest trzymają. Z pakietem gili, gili, gili. Zawieszenie nie jest tak sztywne, jak można by się spodziewać po Alfie. Ekran za nisko i system w ogóle taki sobie. Jakby tej gumy nie zakładać, zawsze odstaje. Podgrzewanie foteli nie działa. Kamera cofania włącza się z irytującym opóźnieniem. Dużo twardych plastików. To Tavares ten centuś! Jeśli chodzi o ładowanie i zasięg, to jest tylko średniakiem. Prowadzenie Alfy Junior jest bardziej angażujące niż Fiata 600e, Jeepa Avengera czy Peugeota E2008, z którymi ten dzieli technikę. Jeżeli jednak oczekujecie nieco większych emocji za kierownicą, wybierzcie wersję Veloce, która ma 280 koni.